Cześć, witam Was ponownie na kanale regeneratywnie.pl. U nas dzisiaj 30 stopni i pełne słońce, więc pomyślałam, że zamiast wychodzić na dwór, to zostanę w domu i opowiem Wam coś o naszej działce i o tym, jakie mamy plany. Nie wiem, czy można to nazwać planowaniem permakulturowym, bo szczerze mówiąc niewiele na ten temat czytałam, więc nie wiem, czy to się zgadza z zasadami permakulturowymi, czy nie, ale to, co długo mnie gnębiło, to fakt, że mamy bardzo długą działkę, a ja bym chciała, żeby ta działka była przyjazna także dzikim zwierzętom, nie tylko naszym gospodarskim, ale też dzikim zwierzętom. Ale żeby o tym opowiedzieć, to chyba najpierw muszę Wam pokazać, jak ta nasza działka dokładnie wygląda, więc zapraszam do oglądania. Ok, więc zrobiłam screeny z Google Mapsów naszej działki i tutaj w super programie bardzo profesjonalnym będę Wam to tutaj pokazywać. I tak jak widzicie, tutaj jest teren naszego domu, budynki gospodarskie i tutaj zaczyna się nasze pastwisko. Na czerwono są zaznaczone granice naszej działki, tak plus minus. I tak jak widzicie, ta działka jest bardzo, bardzo długa. Działka ma prawie kilometr, tam 970 metrów czy coś w tym stylu. I jest dosyć wąska, rozszerza się i zwęża w różnych miejscach. W najwęższym miejscu ma tam 20 kilka metrów szerokości, w najszerszych miejscach już coś, nie pamiętam, 70, 80, 90, po czym znowu się zwęża i na końcu rozszerza się tak samo. W kilku miejscach zaznaczyłam wysokość nad poziomem morza, żeby było widać, jak ten teren się układa, więc tutaj nie wszystko jest zaznaczone, tak naprawdę tą mapę robiłam jeszcze zanim się przeprowadziliśmy, więc ja w ogóle nie wiedziałam, jak ta działka wygląda, ale teraz mogę Wam powiedzieć, mam nadzieję, że to będzie dosyć czytelne. Mamy teren przy domu, po czym ten teren minimalnie jest minimalna górka, która jest tutaj, po czym teren opada, najniższy punkt jest w tym miejscu i potem już mamy dużą, dużą górkę, która dosyć stromo się podnosi dotąd, po czym trochę bardziej łagodnie tutaj dalej. I na samym koniec tutaj jest dosyć równo i sam koniec to już jest mniej więcej odtąd już do końca jest spadek, bo to już jest jakby druga strona tego zbocza. I strony świata są tak jak widzicie, czyli tu jest południowy stok, większość mamy stok północny, bo to jest pochylone w stronę północy i tutaj mamy jeszcze kawałeczek południowego stoku przy domu. Ok, i co teraz chciałam Wam opowiedzieć? Nasze ogrodzenie bazujemy na ogrodzeniu elektrycznym, które jest wokół całego pastwiska. To, co zrobiliśmy w pierwszym roku, jak mieliśmy 5 owiec, to ogrodziliśmy pierwszą część tak bardziej próbnie. Niech pomyślę, jak tutaj mamy na czerwono granicę, to zróbmy fioletowy może. Powinien być dobrze widoczny. Na fioletowo Wam tutaj zaznaczę mniej więcej To, co zrobiliśmy w pierwszym roku, to tutaj zrobiliśmy, jak ten program działa, pierwsze ogrodzenie elektryczne. O. To, co jest na fioletowo, to było ogrodzenie pod prądem i o ile większość ludzi bardzo narzeka, jak ma taką długą i wąską działkę, to my mamy takie podejście, że staramy się zakombinować, jak to może działać na naszą korzyść. No i na naszą korzyść to działa tak, że rozstawianie kwater na takim terenie jest super, super proste, bo ci z Was, którzy rozstawiali kiedykolwiek ogrodzenia elektryczne, to wiedzą, że najgorsze w ogrodzeniach elektrycznych jest robienie kątów, czyli jak macie kwaterę, która jest kwadratowa czy w formie jakiegokolwiek innego wielokątu, to w tych miejscach, gdzie się zagina czy siatka, czy słupki, czy linie, czy linki ogrodzeniowe, to w tych miejscach słupki zawsze się pochylają, bo tu jest największe naprężenie, pochylają się do środka i albo trzeba je gdzieś tam przywiązywać, robić jakieś odciągi, albo zakombinować, żeby to ogrodzenie jako tako było napięte i żeby się nie zapadało do środka. W momencie, kiedy my mamy takie ogrodzenie, jak mamy, to jedyne co robimy, wezmę tutaj jasno-fioletowy, żeby od tego stałego ogrodzenia się odciąć, to stawiamy tymczasowe ogrodzenia na haczykach z jednej strony i z drugiej strony i już z jednej strony, z drugiej strony i tutaj mamy kwaterę dla owiec. I później stawiamy trzecią linkę, tutaj otwieramy część tego ogrodzenia i owce sobie przechodzą z jednego na drugi. Jest to dużo szybsze i dużo łatwiejsze niż robienie kwadratowych kwater, więc to się okazało być tak naprawdę świetne, świetne, że mamy szeroką działkę, bo to już nam się sprawdziło, a teraz jak mamy owce już całe pełne stado, mamy 2 miesiące, one już rozumieją, jak się przechodzi z kwatery na kwaterę i to jest coraz prostsze, bo nawet jak je musimy przestawić z kwatery tutaj na kwaterę tutaj, co robiliśmy na przykład dzisiaj, to one już wiedzą, gdzie są bramki i praktycznie same przebiegają, czasem się gdzieś tam zatrzymają, jak myślą, że o, to już jest miejsce, gdzie jest dużo trawy, to ja się tu zatrzymam, no to wystarczy je chwilkę podgonić i one sobie ładnie przechodzą. I te kwatery czasem zostawiam dłuższy czas, te linki, i zostawiam te kwatery tak jak są, czasem je zwijam, więc na temat tego, jaką mam filozofię robienia tych kwater, to może kiedy indziej, bo za dużo tematów naraz <laughs> teraz poruszam. Ok, więc jakby pomysł jest mniej więcej taki, jak Wam opowiedziałam, ale jaki mamy problem? I to, co mnie gnębiło od zeszłego roku, jak postawiliśmy tą pierwszą część ogrodzenia, to, co sobie myślałam, to mówię, kurczę, no to to jest bardzo fajne, my mamy ogrodzenia dotąd, ale jak ja ogrodzę w taki sam sposób tutaj całą tą działkę do końca, to co zrobią te biedne, dzikie zwierzątka, które tutaj pomiędzy działkami one sobie cały czas przechodzą. U nas chodzi dużo dzików, chodzą lisy pewnie, chodzą jakieś, widziałam jakąś jamę, nie wiem, czy to był lis, czy borsuk, czy coś innego. Może lis by się jakoś pod ogrodzeniem przecisnął, ale też nie jestem przekonana. Ale chodzą też sarny.
Jelenie i inne takie szaleństwa. I my nie mamy super niskiego ogrodzenia. Na przykład w Stanach Zjednoczonych Greg Judy mówi, że żeby sarny mogły spokojnie przeskakiwać przez ogrodzenia, to on stawia ogrodzenia nie wyższe niż 75 cm wysokości i to też się możecie tym kierować, jeśli chcecie być przyjaźni dzikim zwierzętom, ale tak naprawdę owce są dosyć skoczne i jeżeli sarna jest w stanie przeskoczyć te 75 cm wysokości, to owca prawdopodobnie też. Więc to, co my zrobiliśmy, to my zrobiliśmy ogrodzenia, które mają, tak jak patrzycie z boku, to jak mają słupki, to między słupkami mamy 5 linii elektrycznego ogrodzenia, jeszcze wyżej, tu mamy 4, 5, <laughs> sorry, rysowanie myszką nie jest super skuteczne. I tutaj mamy tak, 15 cm nad ziemią, 15 cm nad ziemią. Tu mamy chyba 20, 30 i 35 cm. Jakoś tak, nie wiem, bo to w zeszłym roku robiliśmy. Tutaj ta przerwa w każdym razie jest dosyć duża, może trochę za duża. Całość jest na 115 cm. Miało być 120, ale zrobiliśmy ostatecznie 115, bo tak nam wyszło. I to jest ogrodzenie wokół całego pastwiska, tak ono wygląda. Więc ono jest trochę za wysokie, żeby sarny je mogły przeskakiwać. Na szczęście żadna sarna nam się nie powiesiła na tym ogrodzeniu. Greg Judy mówi, że jak jest wyższe ogrodzenie niż te 75 cm, to że sarny się będą na nim wieszać, w sensie na przykład zablokowywać sobie nogę i ją łamać i będą nieszczęścia. I on mówi, że to jest bardzo smutny widok, że trzeba te sarny często dobijać, no bo one są bardzo, bardzo pokaleczone. U nas się na szczęście do tej pory nic takiego nie wydarzyło. Może właśnie dlatego, że ta przestrzeń jest bardzo wysoka, więc nawet jeżeli sarna się zahaczy o ostatnią linkę, to ona się nie zahaczy jednocześnie o dwie, nie włoży nogi między dwie linki i nie jest w stanie się jakoś tam zaplątać w to. Mam nadzieję, że nas to nie spotka w każdym razie. Na razie jest ok. Myślę, że jeżeli się okaże, że te sarny się krzywdzą na naszym ogrodzeniu, to tą najwyższą linkę z czasem zdejmiemy, jak już owce będą nauczone naszego stałego ogrodzenia. No, więc tak to ogólnie wygląda. Mam nadzieję, że za bardzo się nie plączę tutaj w różnych wątkach. To, co zrobiliśmy w tym roku, to zrobiliśmy drugą część ogrodzenia, a mianowicie ogrodziliśmy dotąd naszą działkę. Dotąd ją ogrodziliśmy. I co wymyśliłam, żeby tych naszych dzikich zwierzątek za bardzo im nie szkodzić. To, co wymyśliłam, to, że zrobiliśmy drugie pastwisko, które nie jest połączone jednostajnie z pierwszym pastwiskiem, tylko zaczyna się 5 metrów dalej. Ono jest tak.
I co nam to daje? To nam daje to, że... Aha, nie, wróć. Dobra, jeszcze raz. To nam daje to, że tutaj, tu mamy korytarz. I tutaj jest 5 metrów szerokości, gdzie te zwierzęta mogą przejść. I czy one będą tego używać, czy nie, nie mam fioletowego pojęcia. Jak na razie tutaj mamy 2 czy 3 małe drzewka i chciałabym, żeby te drzewka zostały i żeby stworzyły trochę taki bardziej może poczucie bezpieczeństwa dla dzikich zwierząt, że to miejsce będzie trochę bardziej chronione, więc one będą chętniej przechodzić. Ale właśnie założenie mam takie, że to jest całość mojej twórczości, dobra. Teraz tak, tutaj mamy, ojej, mam nadzieję, że widzicie to, co tutaj próbuję nagrać. Ta część odtąd dotąd to jest 200 metrów. I drugie pastwisko odtąd dotąd to też jest mniej więcej 200 metrów. I wymyśliłam, że to jest taki optymalna długość pastwiska, która jest dosyć fajna do stosowania. Tutaj w środku się mieści kilka kwater, zależnie od wielkości stada, od wielkości, wysokości trawy, od pory roku te kwatery oczywiście będą większe lub mniejsze, ale na takich 200 metrach długości tych kwater jest kilka, więc to przepędzanie jest łatwe i takich pastwisk nam tutaj się zmieści, na fioletowo to powinno być teraz, chyba 5 czy 6, tak? Czyli tutaj by było kolejne mniej więcej 200 metrów i tak dalej, i tak dalej. Czyli tutaj by było trzecie pastwisko, czwarte i piąte, może trochę mniejsze, ale znowu tu jest dosyć szeroko. I mam nadzieję, że to dla zwierząt będzie łatwe do przebycia, że nawet te dziki będą sobie tutaj przechrumkiwać na drugą stronę. Przy tak naprawdę z sarnami to plus minus nie byłby może taki problem, ale też już patrząc bardziej egoistycznie, nie tylko na ich dobrostan, to też jest tak, że myślę, że jak dziki chciałyby przejść z tej strony na tą stronę, to po prostu by się wkurzyły i by staranowały to ogrodzenie. Bo one po prostu muszą tam przejść i nie będą szły kilometr w jedną i w drugą stronę, jak tutaj mają swoje stałe trasy. Więc myślę, że one by z czasem po prostu to ogrodzenie sforsowały, a też nie chcemy, żeby się tego uczyły. Więc mam nadzieję, że tutaj dojście w jedną i w drugą stronę, przepraszam, że albo w tą stronę, albo w tą stronę, to nie będzie dla nich taki wysiłek i one sobie będą tędy przechodzić. Dobra, spróbuję tutaj te moje bazgroły usunąć, chociaż w części, żeby wytłumaczyć teraz, dobra, co się dzieje w tej części. Bo co jest też istotne, to że przepęd jest, to już rozumiecie. Może tutaj zrobimy coś takiego, żeby to było czytelniejsze. Ciach. Tutaj jest teren dla dzikusków. Bo tu mamy nieużytki, też sąsiedzi nic nie uprawiają, tu mamy nieużytki, więc tak naprawdę to nie jest teren oderwany od rzeczywistości totalnie. I to, co To, co sobie wykombinowałam z bramami, to jest jedna rzecz, którą jeszcze musimy naprawić, ale powiem Wam to, co będzie ostatecznie, żeby już nie mieszać. Wszystkie nasze przejścia są tutaj z lewej strony, czyli zawsze jak otwieramy im między kwaterami przejścia, to zawsze otwieramy z tej strony, tutaj przejeżdżamy sobie naszym traktorkiem, tu zawsze chodzimy, więc to jest taka nasza trasa szybkiego ruchu. I jak się kończy pastwisko, to tutaj będziemy mieć zrobioną bramę, która też ma 5 metrów. To jest brama na te sprężynowe, takie też elektryczne bramki. I też mamy tak samo jak tutaj, mamy druty na ogrodzeniu, to na tych samych wysokościach mamy sprężyny tam, gdzie jest brama, czyli jest 5 sprężyn z jednej strony i tutaj brama z drugiej strony, też 5 sprężyn. I to, co robimy w czasie przepędzania zwierząt, to z jednej strony sprężyny sobie przechodzą tutaj i zamykamy tutaj przejście. I tutaj mamy dodatkową bramę, która jest zamykana tylko na czas przepędzania zwierząt. Czyli wtedy sobie zwierzęta mogą przejść stąd tutaj, albo jeżeli chcemy, żeby wypasły tą część, bo to jest tak naprawdę też spore pastwisko, to jest mniej więcej 5 metrów szerokości na 40 długości, więc to jest spora kwatera, to jeżeli mamy kwaterę z tej strony na przykład, to tą bramkę zostawiamy tutaj otwartą, albo jak z tej strony, to z tą. No, wiecie, o co chodzi. Tu jest zamknięte, tu jest zamknięte, a tutaj zostawiamy otwartą przestrzeń i one sobie wtedy mogą jeść i tutaj, i tutaj. Więc one sobie też wystrzygają ten korytarz przepędowy bez problemu. No, a w momencie, kiedy zwierzęta przejdą i bramki są zamknięte, to zróbmy inny kolor, to z powrotem tutaj otwieramy te bramki i to na co dzień jest cały czas otwarte. Wydaje mi się, że to jest bardzo fajne rozwiązanie i zastanawiam się, co wy myślicie, bo to też jest tak, że my mamy jak na razie tylko ten jeden korytarz przepędowy i tak naprawdę zwierzęta dzikie w ogóle go nie muszą używać, bo one sobie mogą cały czas przychodzić tędy. A zastanawiam się, co wy o tym myślicie, bo może być tak, że wy macie więcej doświadczeń i już wiecie, że to nie zadziała, bo to często tak jest, że ktoś coś robi dłuższy czas i <laughs> ogląda filmiki kogoś, kto zaczyna, to od razu wie, o dobra, super, teoretycznie to wygląda dobrze, ale prawda jest taka, że to nie zadziała, bo coś tam. Więc ciekawa jestem, co wy myślicie. Ciekawa jestem, czy wy też robiąc pastwiska swoje, zastanawiacie się, jak ułatwić życie dzikim zwierzętom też. No i ciekawa jestem, czy macie jakieś pomysły. Może możecie nam też coś podpowiedzieć fajnego, co my możemy zrobić na tym naszym pastwisku, żeby to ułatwić.
No, więc to jest tyle, co chciałam Wam dzisiaj pokazać. Mam nadzieję, że można nagrywać te filmiki z Painta, <laughs> bo szczerze mówiąc się nie dowiadywałam, ale to jest w sumie reklama dla Painta, więc może wszystko jest ok. Jak nie, no to mi pewnie zdejmą ten program albo sama go będę musiała zdjąć, nie wiem. No, w każdym razie to jest tyle, co chciałam Wam powiedzieć. Pozdrawiam Was gorąco, życzę miłego, gorącego dnia, trzymajcie się, cześć!